Proces zatrudniania pracowników. W tym momencie klikamy na okno Pracownicy. Zwróćcie uwagę Państwo, że na górze pojawił się okres grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Aby zatrudnić pracownika, możemy go wykonać na dwa sposoby. Możemy kliknąć Dodaj w prawym górnym rogu lub menu Zatrudnij pracownika, które znajduje się tutaj na dole. Klikamy Zatrudnij, wybieramy opcję nowego pracownika i otworzy nam się kreatorek ośmiokrokowy, który pozwoli nam zatrudnić naszego pracownika. W tym miejscu uzupełniamy nasze dane podstawowe pracownika i po uzupełnieniu klikniemy Zapisz i przejdź dalej. Prawidłowo wprowadzone dane o naszym pracowniku zostały zarejestrowane i w tym momencie wybieramy polecenie Zapisz i przejdź dalej. Znajdujemy się w tym momencie w kroku drugim naszego kreatora, gdzie uzupełniamy informacje o naszej umowie. Jeżeli wybierzemy umowę na czas nieokreślony, w miejscu daty rozpoczęcia stosunku pracy powinniśmy wpisać pierwszy dzień, z którym następuje zatrudnienie naszego pracownika. Następnie uzupełniamy stanowisko. W momencie, kiedy nie mieliśmy wprowadzonych żadnych stanowisk, klikamy Dodaj nowy. Otworzy nam się słownik, w którym przez polecenie Dodaj wpisujemy stanowisko pracy, na którym zatrudniamy naszego pracownika. Po wprowadzeniu danych klikamy Zapisz, a następnie Użyj. W tym momencie nasze stanowisko już zostało dodane. Proszę zwrócić uwagę, że w tym miejscu możemy uzupełnić lub zmienić, że to jest umowa z prawami autorskimi lub nie, gdzie wykonywana jest nasza praca, czy jest to główne miejsce pracy. Uzupełniamy wymiar, jak również dobową normę czasu pracy. Jeżeli nasz pracownik pracuje w innym harmonogramie, aniżeli pełen etat, powinniśmy go przypiąć do pracownika z niższym, zmniejszonym etatem. Te etaty będziemy omawiać przy wzorcach. Ja natomiast Państwu wspomnę, że wybierając którykolwiek z tych etatów w sposób automatyczny zmieniamy na kalendarzu czas pracy. Proszę zwrócić uwagę, że uzupełniamy wynagrodzenie zasadnicze, które możemy określić jako stałą kwotę lub stawkę godzinową. Po wpisaniu tej kwoty możemy uzupełnić również sposób wypłaty naszego wynagrodzenia. Może, mamy do wyboru dwie opcje, albo jest to gotówką, albo przelewem na konto w ostatnim dniu. W tym miejscu powinniśmy również wprowadzić numer rachunku bankowego naszego pracownika. Jeżeli tego jednak nie zrobimy, możemy do tego elementu wrócić.
Po zakończeniu całego procesu. Możemy dodać również inne składniki przy zatrudnianiu, na przykład dodatek funkcyjny. W momencie, kiedy on jest procentowy, wybieramy procentowy, może być on również kwotowy, wówczas określamy kwotę tego dodatku. Tak uzupełniane dane możemy zapisać, ale wcześniej określimy, jaka jest data zawarcia tej umowy. Ona może być równa z datą zatrudnienia lub wcześniejsza. W moim przypadku będzie to również pierwszy grudzień i uzupełniamy informację o tym, kto reprezentuje naszą firmę. Jeżeli nie mamy takiej osoby, dodajemy ją ponownie przez słownik jako dodaj nowy. Po wprowadzeniu danych podstawowych możemy wykonać automatycznie eksport danych z U A do płatnika lub ewentualnie, jeśli coś się nie udało, cofnąć nasze zatrudnienie. Tak przygotowane dane klikamy zapisz i przejdź dalej. W tym momencie pojawiło się okno, w którym powinniśmy uzupełnić nasze wykształcenie w celu prawidłowego ustalenia wymiaru do urlopu. Powinniśmy uzupełnić tytuł naukowy, nazwę szkoły. Natomiast najistotniejsze to są elementy mówiące nam o czasie trwania naszej nauki, ponieważ to jest podstawa do prawidłowego ustalenia naszego wymiaru do urlopu. Po uzupełnieniu tych informacji, czy pierwszej szkoły, mamy możliwość dodania kolejnych szkół, które wpływają ewentualnie na wymiar do urlopu. W momencie, kiedy jest to tylko jedna wartość, klikamy zapisz i przejdź dalej. Mamy możliwość uzupełnienia informacji o badaniach lekarskich, o ukończonych kursach oraz rodzaju uprawnienia. Jeżeli nie dysponujemy takimi danymi, ponownie klikamy zapisz i przejdź dalej. Zostaje nam ostatni element, który mówi nam o historii zatrudnienia. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli jej nie uzupełnimy, będziemy potraktowani jako absolwenci z ograniczeniem prawa, z ograniczonym prawem do urlopu. W tym miejscu uzupełniamy poszczególne miejsca zatrudnienia na podstawie świadectw pracy. Możemy uzupełnić stanowisko, możemy, powinniśmy uzupełnić okresy zatrudnienia. Pamiętajcie Państwo, że zawsze rozpoczynamy od roku, następnie miesiąc i dzień.
Jeżeli to jest pierwsze miejsce, jedno świadectwo pracy, to w takiej formie, jeżeli występowały kolejne, klikamy dodaj okresy zatrudnienia. Pierwsze nasze świadectwo zostało wpisane, okres zatrudnienia możemy go oczywiście usunąć lub poprawić i możemy uzupełniać kolejne. Tak, dodany kolejny element, ponownie klikamy dodaj okres, pojawił się drugi, mogę dodać również trzeci. Proszę zwrócić uwagę, jeżeli użyłam roku bieżącego, mamy możliwość uzupełnienia nieobecności w roku bieżącym w zakresie urlopu wypoczynkowego, urlopu na żądanie, również opieki nad dzieckiem, ale tutaj w zakładce powyższej mamy również informację o wynagrodzeniu chorobowym w bieżącym roku. Możemy go również uzupełnić. Jeżeli ja bym tutaj uzupełniła na przykład wartość siedemnastu dni, zobaczycie Państwo, w jaki sposób później zostanie zarejestrowane moje zwolnienie lekarskie. W moim przypadku są to trzy miejsca i w tym momencie klikam zapisz i przejdź dalej. Zakończyłam proces zatrudnienia i klikam zakończ proces zatrudnienia.